Witajcie, tutaj Kuba Rzeźniczak. Wrzesień jest miesiącem świadomości chorób nowotworowych u dzieci. Ten temat jest mi bardzo bliski, dlatego chciałem Wam przekazać kilka słów. Ostatnio na moich relacjach mogliście zobaczyć filmiki Fundacji Herosi przedstawiające ich podopiecznego Kacpra, który pokonał raka i z którym znam się już bardzo, bardzo długo i bardzo go podziwiam za to, jak walczył z chorobą i jak ją pokonał. Wielokrotnie też byłem z wizytą na oddziałach onkologicznych, gdzie poznałem prawdziwych herosów, którzy walczą każdego dnia o powrót do zdrowia. Brałem udział we wspólnej wigilii, która była niesamowitym przeżyciem i uśmiecham się na samą myśl. Poznałem, można powiedzieć, kolegę po fachu, bo Mariusza, który obecnie jest piłkarzem AMP Football i brałem udział chociażby w pięknych urodzinach Oskara. Ale to też jest tylko kropla w morzu, bo tych dzieciaków jest bardzo dużo. Każdego roku 1200 dzieci zostaje zdiagnozowanych, a ponad 6000 przebywa na oddziałach onkologicznych i toczy tą walkę każdego dnia. Myślę, że należy o tym mówić, należy wspierać zarówno tych młodych herosów, jak i ich rodziców. Ja jestem z Wami i Was wszystkich również do tego namawiam. Chciałem Was serdecznie zaprosić do wzięcia udziału w akcji zorganizowanej przez Fundację Herosi Zostań Herosem. Polega ona na tym, że co miesiąc stale wspieramy fundację kwotą 1 zł, która potem idzie na pomoc w leczeniu dzieci z chorobami nowotworowymi. W Polsce mamy bardzo wykształconych lekarzy, a leczenie jest na światowym poziomie. Jedyne, czego brakuje, to pieniędzy na zakup chemii celowanej. Jest to bardzo nowoczesne leczenie, które niestety ze względów finansowych dla większości rodziców nie jest dostępne, a z drugiej jest jedyną szansą na uratowanie ich dzieci. Dlatego zachęcam Was bardzo serdecznie do tego, żeby stale wpłacać złotówkę na Fundację Herosi, która dzięki temu będzie mogła zaplanować wydatki oraz terapię, której, gdy się już ją rozpocznie, nie można przerwać. Nie czekajcie, zostańcie herosami.